Słyszysz?
Słyszę. Ptaki.
Ptaszki.
Pięknie śpiewają. Cisza, spokój.
A spokój to?
Spokój to luksus, tak mówią, mawiają w Pałacu Warlity. My jesteśmy w Warlitach i pokażemy Wam co nieco.
Cześć, tu Ilona z Europa Campers.
Maciej Castor, zapraszamy Was serdecznie do obejrzenia filmu o apartamentowcu, który tutaj w Warlitach się znajduje.
Chodźmy do środka.
Piękny zapach już od wejścia.
Tak, taki hotelowy typowo.
Piękny widok za oknem, potężnym, dużym oknem. Wow. Już na, już na wstępie jestem, mam miękkie nogi, jest, jest, jest naprawdę przyjemnie, bardzo miło.
Wow. E, Maciej, jesteśmy w naszym modelu apartamentowiec, e, trzydzieści pięć metrów kwadratowych. E, postawiliśmy tu przy Pałacu Warlity jako taką dodatkową bazę hotelową. Taki standardowy, powiedzmy, budynek nasz przenośny cztery na dziewięć metrów.
W niestandardowym wyposażeniu i wykończeniu.
W niestandardowym wyposażeniu, to prawda.
To należy od razu zaznaczyć, że jest to mocno indywidualnie przygotowany projekt z inwestorem, który był wymagający, ale również e, wnosił bardzo dużo do tego produktu, e, co nam się podobało i przez co przebrnęliśmy dumnie e, i dumnie teraz możemy prezentować ten produkt, bo wyszedł moim zdaniem naprawdę super.
Tak. Produkt naprawdę jest przepiękny, niestandardowy, dlatego że musieliśmy gdzieś już się dopasować do istniejącego budynku, który miał tam jakiś swój wystrój i gdzieś tam w każdych tych detalach próbowaliśmy troszeczkę go naśladować. Jesteśmy w salonie.
To zróbmy takie obejście po tym salonie, żebyśmy mogli pokazać dokładnie, co tutaj jest.
Tak.
No to tak, pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to koza, w której mam nadzieję można sobie napalić i podgrzać się w jakimś jesiennym i zimowym dniu, co jest naprawdę świetnym rozwiązaniem.
Można.
Ja na przykład uwielbiam ogień na urlopach. Nie wiem jak ty, ale ja zawsze wybieram domek z kominkiem.
Nie. Tak, to robi, to robi klimat. To robi klimat. Tutaj zaraz przejdziemy, zobacz na to okno, które też wymyśliliśmy razem z inwestorem, z ławeczką i z przepięknym widokiem.
O!
Jest to też dodatkowym, tak, jest to też dodatkowym miejscem do siedzenia, bo potrzebne jest tu, potrzebne jest tu miejsce.
Książeczka. Hmm.
Tutaj mamy, tutaj mamy, ja też sobie usiądę.
Sprawdzam wszystkie miejsca, czy wygodne po kolei. Siadaj.
Tutaj, tutaj mamy sofę i tu zaraz mamy taki aneksik typowo hotelowy, tak? Bez kuchni, bo nie ma tutaj potrzeby, nie ma potrzeby tutaj karmienia, że tak powiem, klientów. Klienci stołują się w restauracji, tu jest tylko aneks. Zaprowadzić Cię do sypialni?
Pokaż. Tu mamy generalnie jeszcze, kończąc salon, to wejście główne do budynku znajduje się od tej strony.
Z tej strony.
Tutaj mamy widok na jeziorko, miejsce na powieszenie kurteczek. Pewnie jakiś minibarek gdzieś tutaj znajdziemy, a jak, safe, więc jest kompletnie w hotelowym standardzie. Aneks, tak jak mówiłaś, gdyby to był budynek dla klienta indywidualnego, pewnie tą przestrzeń zamienilibyśmy na kuchnię.
Tak, tu by była kuchnia.
Natomiast tutaj takiej potrzeby nie ma, bo klienci jedzą w restauracji.
Mhm.
No i właściwie salon przechodzi płynnie po drodze w łazienkę, która też została indywidualnie przygotowana z zupełnie niestandardowym rozwiązaniu jak dla nas.
Dokładnie. Tak, taki typowo hotelowy standard, tak?
No i tuż za sypialnią, za łazienką znajduje się sypialnia.
Za łazienką sypialnia. Sypialnia też taka typowo hotelowa, łóżko hotelowe, ale też zrobiliśmy jak zwykle w naszym standardowym miejscu dużą garderobę, szafę. Tutaj za łóżkiem dostosowaliśmy się właśnie wizualnie do tego, co, co jest w pałacu, żeby miało to jakąś spójność. I ten cały budynek jest takim apartamentem hotelowym, takim dodatkowym pokojem, że tak powiem, noclegowym.
No na próżno szukać tutaj czterech lub sześciu miejsc noclegowych jak w domku letnim. Jest to stricte produkt dedykowany dla par, dla osób, które przyjeżdżają tutaj raczej bez dzieci, ale takie było założenie inwestora tak.
Dokładnie.
i ono zostało w pełni zrealizowane. No dla mnie, dla mnie bomba, bym powiedział.
Cisza i spokój.
Bardzo mi się podoba. Jestem zauroczony tym produktem. Po tylu latach od postawienia go tutaj wygląda dalej wspaniale.
Super wygląda. I jeszcze dodatkowym takim właśnie atutem, bo w pokoju hotelowym często tego nie mamy, jest wyjście na taras, przepiękne, e, duże okno H S rozsuwane tu z widokiem e, na jezioro i od razu swoją trawką na zewnątrz.
Zgadza się. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten produkt. Jeżeli chcecie zobaczyć ten lub podobny produkt lub zaprojektować swój, zapraszamy Was serdecznie do kontaktu. Dane kontaktowe znajdziecie na stronie internetowej.
w w w kropka europa campers kropka p l.
A jeżeli macie zamierzenia inwestycyjne w postaci domu mieszkalnego lub czegoś większego i chcielibyście to zrealizować na Waszej działce z firmą Castor, zapraszamy na stronę castor kropka net kropka p l, gdzie znajdziecie również wiele projektów naszych budynków mieszkalnych.
Zapraszamy do kontaktu.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!